pisanie jako takie, że wykładowcy nie interesował temat, po prostu miałaś zacząć pisać. To było bardzo fajne i myślę, że to fajnie też rozwija taką swobodę, kreatywność i takie nie banie się tego, żeby właśnie spróbować czegoś innego i po prostu pisać, nie analizując tego jakoś milion razy, więc to były zajęcia, które rzeczywiście mi się jakoś tam przydały, jeśli chodzi o dziennikarstwo.
Mhm. No dobra. A jakbyś miała dzisiaj znowu wybierać studia, to poszłabyś znowu? Czy... Tylko mówię o tym czasie, kiedy właśnie jesteś po liceum, nie że teraz, teraz. To wybrałabyś jakiś inny kierunek? Coś cię kiedyś... Czy poszłabyś od razu na AWF na przykład?
Poszłabym na AWF chyba.
Okej.
Na licencjat od razu.
<laughs>
No, ja jestem ogromną fanką moich studiów na Akademii Wychowania Fizycznego. Uważam, że były świetne, bardzo merytoryczne, dużo praktyków jako wykładowców, więc ja jestem bardzo zadowolona. Ale to jak z każdymi studiami, myślę, że to zależy też od kierunku, od specjalizacji, bo też znam ludzi z AWF-u, którzy na przykład są mniej zadowoleni, ale też byli na innej specjalizacji, więc to wszystko na pewno zależy. Ale myślę, że gdybym wybrała od początku AWF, to na pewno nie byłabym tu, gdzie jestem, ponieważ myślę, że potoczyłoby się to tak, że poszłabym w stronę sportu zawodowego, bo ja wtedy też trenowałam tą lekkoatletykę i myślę, że po prostu te studia na AWF-ie od początku bardzo by to przyspieszyły tak jakby ten rozwój jako sportowca i myślę, że w tym kierunku bym poszła. Natomiast mimo mojej znanej <laughs> wszystkim niechęci do moich studiów na dziennikarstwie, bo jakoś nie wypowiadam się nigdy w superlatywach, jeśli o to chodzi, to mimo wszystko mi to było potrzebne po to, żebym wylądowała tutaj, gdzie jestem, więc chyba nie zmieniłabym mimo wszystko niczego i zostawiłabym to tak, jak jest.
Mhm. Ja myślę, że fajnie też sobie popatrzeć na studia jako nie tylko taki moment, kiedy się uczymy, przygotowujemy do zawodu, ale też zaczynamy odkrywać siebie, bo młodzi ludzie, no właśnie, mam jakieś tam wyobrażenia, a studia to jest takie pierwsze jakieś tam zderzenie, jeszcze nie z tą może rzeczywistością pracy, chociaż wiele osób już zaczyna pracować gdzieś tam na studiach, ale jest to taki moment, żeby w ogóle się dowiedzieć, co mi się podoba, czego ja chcę. Właśnie czasem trzeba, nie wiem, postawić się rodzicom, powiedzieć, że się rzuca studia, albo w ogóle też na przykład wyprowadzka do innego miasta i jakieś takie poznawanie siebie, nie? Po prostu. No.
Tak, myślę, że to rzeczywiście jest taki okres, gdzie oprócz studiów po prostu jakoś się troszkę dorasta. Chociaż ostatnio właśnie mówiłam mojemu mężowi, że wydawało mi się, że jestem taka dorosła, jak mam 21 lat, a teraz myślę, że to było takie siano w głowie, że masakra. Ale to jest chyba naturalny etap, że człowiek myśli po prostu, że już jest super dorosły i w ogóle to już wybiera trumnę, a <laughs> potem się okazuje, że tu jest jeszcze naprawdę dużo życia i to się wszystko zmienia. A ty byś poszła znowu na ten sam kierunek, na te same studia?
Ja chyba tak, wiesz, Bo tak jak mówię, ja miałam założenie, żeby się nie nudzić i faktycznie się nie nudziłam, plus dziennikarstwo dało mi to, czego nie miałabym na innych studiach, czyli dużo wolnego czasu. <laughs>
Właśnie miałam to powiedzieć, potem mi to umknęło, teraz mi to przypomniałaś. Tak, myślę, że też dzięki temu ja na przykład jestem tu, gdzie jestem, bo dziennikarstwo, mimo tego, że próg dostania się był dość wysoki, z tego co pamiętam, to były to studia luźne, umożliwiające właśnie czy praktyki w jakichś mediach, czy robienie swoich rzeczy, więc mi to też dużo dało i myślę, że na innych studiach mogłoby być to niemożliwe po prostu.
Mhm. Ja pamiętam zajęcia chyba na pierwszym semestrze, kiedy wykładowca nam powiedział, że to są lekkie studia i że będzie nam się wydawało po pierwszym semestrze, że może drugi będzie ciężki, a po drugim, że może trzeci będzie ciężki, ale tak nie jest i że właśnie, żeby wykorzystać ten czas na to, żeby interesować się wszystkim, co się da i próbować i eksperymentować i chodzić na wszystkie dodatkowe zajęcia, które gdzieś tam nas zainteresują. I faktycznie to było możliwe na tych studiach. Oczywiście tam znajomi się czasem śmiali, jak miałam jeden egzamin w sesji i to było wszystko. I tylko na przykład właśnie robiłyśmy te nieznośne prezentacje na zaliczenie, ale faktycznie te studia dały taką możliwość, żeby poszukać trochę czegoś innego. Ja też przez całe studia pracowałam, więc nawet nie jestem w stanie sobie gdzieś tam wyobrazić, na jakie inne studia miałabym pójść. Myślę, że gdybym miała iść teraz z kolei na jakieś studia, to nie wiem, czy bym poszła, bo chyba mam już takie przeświadczenie, że jeśli chcę jakąś wiedzę, to chcę konkretną i jakiś tam wycinek i chcę iść do osoby, która jest w tym specjalistą i wolę właśnie zapłacić za jakiś kurs, szkolenie u konkretnego specjalisty niż studiować, bo to, co też ważne, studia to nie jest, studia się bardzo różnią od liceum, bo nie ma takiego ścisłego programu i ścisłej jakby wiedzy, którą musisz przyswoić, tylko faktycznie to, ile się nauczysz, zależy tylko i wyłącznie od ciebie, bo zaliczenie egzaminu to jest jedno, a drugie, że masz właśnie dostęp do wykładowców, do tego, nie wiem, żeby ich o coś dopytać, żeby zgłębić jakąś wiedzę, ale nie ma czegoś takiego, że ktoś od ciebie wymaga konkretnej rzeczy, a przynajmniej te wymagania są dość wąskie i tak naprawdę to właśnie ile wyniesiesz z tych studiów zależy od twojej chęci po prostu. Tak mi się wydaje.
No, jest tak. Też mi się tak wydaje.
No. No dobra, to jeszcze jak myślisz, czy w tym, co robisz, to co robisz, można robić bez studiów?
Czy są...
No, ja będę kontrowersyjna. <laughs> To znaczy, nie ma w ogóle regulacji, jeśli chodzi o bycie trenerem, nie ma regulacji państwowych, więc tak jakby każdy może być trenerem nawet po kursie online.
Mhm.
Ja kiedyś z ciekawości kupiłam ten kurs online, kosztował na Grouponie 50 zł i polegał na zrobieniu testu.
Ojej.
Były wklejone po prostu artykuły z neta, na przykład z Onetu albo z jakichś innych takich stron na temat jakiegoś tam treningu, nie? Na przykład trening funkcjonalny, był artykuł i potem normalnie przyszła do mnie legitymacja trenerska, to jest przerażające.
O wow. Wow. <laughs>
Więc ja jestem bardzo za tym, żeby ten zawód uregulować, bo uważam, że jednak tutaj bardzo mocno wchodzimy w interakcję z czyimś zdrowiem i można sobie łatwo zrobić komuś krzywdę.
Mhm.
W związku z tym ja uważam, że akurat jeśli chodzi o zawód trenera, to te studia naprawdę się przydadzą. Tym bardziej, że jeśli chodzi o właśnie trenera, to tu jest taka wiedza jak anatomia, fizjologia, biochemia, biomechanika, gdzie tego sama się nie nauczysz, bo to trzeba <laughs> mieć groźbę egzaminu nad sobą albo czegoś takiego, żeby rzeczywiście usiąść i się tego nauczyć.
Mhm. Mhm.
Wiadomo, że niby można pogłębić wiedzę na własną rękę, ale wydaje mi się, że to jest naprawdę bardzo ciężkie do zrobienia, żeby rzeczywiście tak się, wiesz, nauczyć tego i to jest też wiedza, która umyka i na przykład ja widzę też po sobie, że muszę po prostu cały czas sobie to przypominać, sięgam po, nie wiem, atlasy anatomiczne, czy po prostu po jakąś nawet po taką podstawową wiedzę, którą muszę sobie przypomnieć, bo po prostu jak tego nie będziesz robiła, no to to gdzieś tam pójdzie. Więc jeśli chodzi o bycie trenerem, to uważam, że te studia są potrzebne.
Mhm.
Natomiast jeśli chodzi o bycie przedsiębiorczynią, posiadanie własnego biznesu online, to te studia nie są potrzebne, bo też wystarczy dużo samozaparcia i przede wszystkim praktyki.
Mhm. Mhm.
Ale myślę, że studia jako takie otwierają ogólnie głowę na różne rzeczy, uczą też na przykład, przynajmniej niektóre kierunki, rozpoznawania, które informacje są prawdziwe, a którym nie można ufać, więc to jest, myślę, też bardzo przydatna umiejętność.
Mhm.
No ale na pewno w takim biznesie online nie są konieczne i tutaj naprawdę dużo można na własną rękę się nauczyć.
Mhm. Mhm.
A ty jak uważasz?
<laughs> No, ja powiem tak. Chyba jestem zdania, że fajnie byłoby po liceum pójść na rok do pracy i dopiero wybierać studia. To wydaje mi się takie zdrowe rozwiązanie, żeby trochę zobaczyć, jak to życie wygląda gdzieś tam w branży, pójść faktycznie na jakieś praktyki i później zdecydować, czego ja chcę się nauczyć i iść z taką większą świadomością.
W moim przypadku bycie fotografem nie wymaga żadnych studiów i ja nie jestem zdania, że powinien być jakiś egzamin na fotografa, ponieważ nawet widziałam, że jest coś takiego jak czeladnik fotograficzny, wymagania tam były absurdalne, po prostu chore, dużo z fotografii analogowej, której wielu fotografów w ogóle nie tyka i uważam, że jest miejsce na to, żeby na rynku fotograficznym byli ludzie z różnymi umiejętnościami technicznymi, większymi i mniejszymi i każdy znajdzie dla siebie klientów i też klienci zweryfikują to, czy te zdjęcia są dobre, czy nie. Także jeśli chodzi o fotografa, w ogóle nie widzę takiej potrzeby. Widzę za to dużą potrzebę kształcenia się na własną rękę, inwestowania w różne kursy, w wiedzę, ćwiczenia, doświadczenia i tak dalej. Jeśli chodzi o prowadzenie biznesu, to tutaj zgadzam się z Tobą, że też doświadczenia i takie samozaparcie chyba robią większą robotę. Natomiast ja jako ja nie wyobrażam sobie nie studiować nic, nie dlatego, że uważam, że studia są niezbędne, ale dlatego, że po prostu jestem jakoś tam ciekawa świata i uważam, że studia mimo wszystko rozwijają, więc tak bym powiedziała. Ale jeszcze chyba cię nie zapytałam, czy teraz byś poszła na jakieś inne studia.
Czasami przeglądam <laughs> ofertę, czy coś się dzieje na Akademii Wychowania Fizycznego.
O.
Jeśli już, to bym poszła chyba na AWF.
Mhm.
Natomiast byłoby to bardzo ciężkie do zrealizowania i pogodzenia z moją pracą, która jest bardzo nieregularna.
Mhm.
Mam dużo wyjazdów, dużych projektów, które często wymagają pracy od rana do wieczora, więc myślę, że to byłby problem. Dlatego stawiam głównie też na kursy, zwłaszcza takie, wiesz, na przykład weekendowe, czy teraz w dobie pandemii było mnóstwo kursów online.
Mhm.
Chociaż z online widzę taki problem, że trzeba się bardzo samemu zmotywować, żeby ten materiał przerobić i chyba te stacjonarne są pod tym względem lepsze, że po prostu siadasz i masz przeznaczony ten czas na to, żeby się tego nauczyć.
Mhm.
Ale gdyby pojawił się jakiś ciekawy kierunek albo jakaś podyplomówka związana właśnie ze sportem, ze zdrowiem, to myślę, że bym mogła to rozważyć.
Mhm.
O, w ten sposób.
Okej. Dobra. To chyba poruszyliśmy wszystkie tematy. Nie wiem, jakie jest podsumowanie, czy warto iść na studia, czy nie. Chyba to jest bardzo indywidualna <laughs> kwestia, ale...
Myślę, że to zależy, <laughs> jak zawsze.
<laughs>
Znam osoby, które nie były na studiach i też świetnie sobie radzą, ale one są bardzo ciekawe świata i myślę, że to jest kluczowe w tym, że po prostu one same z siebie mają otwartą głowę, uczą się nowych rzeczy i nie potrzebują, wiesz, bodźca czy bata, czy czegokolwiek do tego, żeby coś zacząć, tylko od razu się uczą, więc myślę, że to jest kwestia bardzo indywidualna.
Mhm. Mhm. Mhm.
No.
Więc jak chcecie, to idźcie na studia, a jak nie, to nie. <laughs> To jest podsumowanie <laughs> z mojej strony.
<laughs> Ja <laughs> myślę, że tak jak można pójść na studia i niczego się nie nauczyć, tak można nie iść na studia i nauczyć się bardzo dużo, więc to...
O, tak, dokładnie. Można przecież te studia też przebimbać, nawet w tym sensie, że uczysz się na blachę tylko po to, żeby zdać egzamin, ale jakoś ten czas po prostu, nie wiem, nie spożytkować w żaden sposób.
Mhm. Tak.
Więc też znam w sumie takie osoby, masz rację.
No. Dobra, dzięki wielkie za dzisiaj. Mam nadzieję, że to nie nasza ostatnia rozmowa. Tak. Tak, piękne zakończenie.
Dziękuję bardzo za zaproszenie. <laughs>
<laughs> Super. No to do następnego odcinka. Pa, pa.
Pa!